60. Plebiscyt Gazety Wrocławskiej, Radia Wrocław i Telewizji Dolnośląskiej na najlepszego sportowca 2012 roku na Dolnym Śląsku wygrał Damian Janikowski, zapaśnik Śląska Wrocław, brązowy medalista olimpijski z Londynu, któremu podczas balu sportowca we Wrocławskim Centrum Kongresowym czek na 10 tysięcy złotych przekazał marszałek województwa dolnośląskiego Rafał Jurkowlaniec w asyście Arkadiusza Franasa, redaktora naczelnego gazety. Szkoleniowcem roku został trener olimpijczyka Józef Tracz, a odkryciem roku Damian Szwarnowiecki, 19-letni judoka Gwardii Wrocław. Za najlepszą dolnośląską imprezę sportową roku uznano Puchar Świata w Jakuszycach, a muzyczną gwiazdą wieczoru była Anna Wyszkoni z zespołem. W styczniu po raz pierwszy od zakończenia wojny mogliśmy zajrzeć do XVIII-wiecznej kaplicy Hochberga na placu Nankiera we Wrocławiu. Odbywający się dzięki decyzji zarządu województwa od 2 lat remont grekokatolickiej dzisiaj świątyni wkracza w finalną fazę. Będzie kosztować 8 milionów złotych, z czego większość pokrywa Unia Europejska. Już dzisiaj wrażenie robią odrestaurowane niemal z niczego freski, portale, złocenia i ołtarz. Otwarcie kaplicy zaplanowano na 28 czerwca. Na to nie musimy czekać do czerwca. Pierwszy 8-kilometrowy odcinek wschodniej obwodnicy Wrocławia na trasie Siechnice-Łany został już otwarty. Mamy tu jeden nowy most na Odrze, dwa na rzece Oława, dwie estakady oraz dwupoziomowe skrzyżowanie w Siechnicach, a także wiadukt drogowy w Łanach oraz 15 przejść dla zwierząt. Cała 38-kilometrowa trasa, która połączy autostradę A4 z drogą ekspresową S8, ma być gotowa za 4 lata. Zimowa, coroczna akcja liczenia nietoperzy została zakończona. Przyrodnicy ze Stowarzyszenia Pro Natura oszacowali, że na Dolnym Śląsku w nieczynnych podziemnych sztolniach i bunkrach zimuje prawie 3000 gacków. Zwierzęta spędzają zimę w stanie hibernacji. Zanotowano rekordową dla Dolnego Śląska liczbę nietoperzy ze szczególnie rzadkich i zagrożonych gatunków. W kronice oglądamy rzadko spotykaną kolonię podkowców. Niedziela 24 lutego zapisała się w historii czeskiej i polskiej koszykówki jako dzień, w którym oba kraje połączyły siły i wspólnie zorganizowały w stolicy Dolnego Śląska pokaz koszykówki na najwyższym poziomie. We wrocławskiej hali stulecia najlepsi koszykarze Ligi Polskiej i Czeskiej zagrali w meczu gwiazd. Wpływ na składy obu drużyn mieli internauci. Reprezentacja polskiej Tauron Basket Ligi pokonała czeską Mattoni NBL 109-104. Meczowi towarzyszyły liczne atrakcje, w tym tańce cheerleaderek, konkurs wsadów i rzutów za 3 punkty. Partnerem organizacyjnym polskiej strony był marszałek województwa dolnośląskiego Rafał Jurkowlaniec.
Szatnia z garderoby aktorów Wrocławskiego Teatru Pantomimy dała tytuł najnowszemu spektaklowi Zbigniewa Szymczyka. Przedstawienie powstało na motywach fragmentów archiwalnych sztuk mistrza Henryka Tomaszewskiego. Na scenie zagrały oryginalne szafki aktorów, które służą teatrowi niemal od samego początku jego istnienia. Drzemie w nich energia i historia poszczególnych postaci.
Dotknij tajemnicy. Tajemniczy Dolny Śląsk. Nie do opowiedzenia. Do zobaczenia.